Czy zastanawiałeś się kiedyś, co dzieje się, gdy opuszczamy ten świat? Dlaczego dobrzy ludzie odchodzą tak wcześnie? Dlaczego tak wiele niewinnych dzieci tak szybko opuszcza ziemię? Co tak naprawdę dzieje się po śmierci? A co jeśli wszystko, w co wierzymy na temat końca, jest w rzeczywistości prawdziwym początkiem? Te niepokojące pytania zostały dogłębnie zbadane przez jedną z najbardziej uduchowionych postaci naszych czasów, szanowanego greckiego starca, Paisjusza z góry Atos. Przygotuj się. Ta treść może radykalnie zmienić twoje spojrzenie na życie, cierpienie i śmierć. Według czcigodnego starca problem leży w braku wiary w życie wieczne. Wiele osób żyje tak, jakby istnienie kończyło się tutaj, ignorując głębszy sens ludzkiej podróży. Dla Paisjusza nikt tak naprawdę nie umiera, jedynie migruje do innego wymiaru. Śmierć nie jest końcem, ale przejściem do nowego stanu istnienia. Wyjaśniał, że rozumiejąc cel życia, zaczynamy również rozumieć tajemnice, takie jak przedwczesne straty, ból rodziców, którzy grzebią dzieci i pozorna cisza Boga w obliczu cierpienia. W ciągu swojego życia Paisjusz spotkał wielu ludzi, którzy nie doceniali wartości własnej historii. Niektórzy czuli się skrzywdzeni przez los, inni zazdrościli szczęścia innych. Mówił, że każdy z nas jest stworzony z celem, a szczęście rodzi się, gdy akceptujemy to, kim jesteśmy. Podobnie jak w opowieści o żabie, która chciała zostać bawołem i pękła od prób. Zaakceptuj to, kim jesteś. Tam jest twoja siła, radził mędrzec. Paisjusz wierzył, że jesteśmy tutaj w przygotowaniu na coś większego. Ziemia to tylko poczekalnia. Prawdziwy dom jest duchowy. Widział życie jako test, próbę, którą należy przejść przed wiecznością. I twierdził, że nawet gdy cierpienie wydaje się nieznośne, jeśli zrozumiemy jego wyższy sens, nasz ból zamieni się w błogosławieństwo. Jako przykład podawał świętych, którzy żyli w błędzie, ale odnajdując sens życia, stali się latarniami światła, jak Mojżesz Etiopczyk, wcześniej okrutny bandyta, później oświecony człowiek. Podkreślał, że nie powinniśmy obawiać się śmierci bliskich, jeśli żyli prawością. W końcu, jaka byłaby różnica, gdybyśmy widzieli kogoś raz w roku w tym życiu, czy też spotkalibyśmy się z nim wkrótce w wieczności? Ból rozstania jest zrozumiały, ale powinien być złagodzony wiarą w to, że nastąpi ponowne spotkanie. Prawdziwą troską powinno być to, co dzieje się z tymi, którzy odeszli bez miłości lub bez prawości. Za tych powinniśmy żarliwie się modlić. Paisjusz wyjaśniał również, dlaczego młodzi ludzie i dzieci czasami są zabierani tak wcześnie.
Według niego Bóg wybiera dokładny moment, w którym dusza może zostać zbawiona. Jeśli życie kogoś w przyszłości byłoby upadkiem i zgubą, Pan pozwala mu odejść w szczytowym momencie, aby został zachowany. To jest miłosierdzie, a nie okrucieństwo. Rodzice oczywiście odczuwają ból, ale nie rozumieją boskich planów. Bóg widzi dalej, widzi, co mogłoby się stać i działa z miłością, aby chronić. On sam przeżył wzruszające doświadczenie jako niemowlę. Został nadepnięty na pokładzie statku przez uchodźcę, który nie zauważył go owiniętego w pieluchę. Wszyscy myśleli, że umarł, ale cudownie przeżył. Gdybym tam umarł, moja dusza zostałaby zbawiona, powiedział. Dzisiaj, po tylu latach, nie mam już tej pewności. Tą historią przypominał, że zbawienie duszy jest warte więcej niż jakakolwiek długowieczność. Paisjusz opowiadał historię kobiety, która straciła męża i córkę w krótkim czasie i codziennie odwiedzała groby ogarnięta bólem. Pocieszył ją, mówiąc: Bóg widział, że twoja córka mogłaby się później zgubić. Dlatego zabrał ją w momencie, gdy jej dusza była czysta. Po tej rozmowie kobieta w końcu odnalazła pokój. Zrozumiała, że ból może być najwyższą formą boskiej miłości. Starzec mówił również, że Bóg czasami pozwala nawet dobrym ludziom odejść wcześnie. Używał pięknej metafory, nawet w niebie potrzebne są pąki kwiatów. Tymczasem wielu niegodziwców nadal żyje, nie z przywileju, ale po to, aby mieli czas na pokutę. Bóg jest sprawiedliwy wobec wszystkich. Nikola Tesla, geniusz nauki i innowacji, również doszedł do podobnych refleksji. W ostatnich latach przyznał, że jego pomysły przychodziły jako wizje, prawdziwe objawienia. Przez długi czas próbował je wyjaśnić rozumem, ale doszedł do wniosku, że jego umysł był dostrojony do czegoś większego. Po dziesięcioleciach sceptycyzmu w swoich pismach ujawnił, że zaczął wierzyć, że wszystko pochodzi od Boga. Tesla zrozumiał, że nie był tylko wynalazcą, ale posłańcem. Mówił, że człowiek nie umiera, przekształca się w światło. Dla Tesli wszystko we wszechświecie pochodziło ze światła i do niego wracamy po śmierci. Świadomość trwa. Ciało rozpada się, ale duch powraca do swojego pierwotnego stanu, czystej energii świetlnej. To nie jest zmartwychwstanie, to powrót, pisał. W ostatnich zapiskach Tesli oświadczył: mam nadzieję, że po mojej śmierci moje słowa w końcu zostaną zrozumiane, bo prawda nie umiera. Ona tylko czeka na właściwy czas, aby zostać objawioną. Tymi słowami kończył swoje notatki, pozostawiając nam dziedzictwo nie tylko naukowe, ale i duchowe.
Wniosek i wezwanie do działania. Ból śmierci obserwowany oczyma wiary przestaje być karą i staje się przejściem. Paisjusz i Tesla, każdy w swojej dziedzinie, wskazywali na coś większego – nieśmiertelność duszy. Nie pozwól, aby cierpienia tego świata sprawiły, że zapomnisz, że istnieje coś poza, coś wiecznego, coś chwalebnego. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa. Polub, skomentuj i zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej treści, które dotykają ducha. Refleksyjna fraza. Śmierć nie jest końcem, to powrót do domu.